Cześć Wam, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Adam, a pomysł na dzisiejszy film dał mi jeden z widzów. Natomiast gdzieś tam w komentarzach pytał się mnie, czy znam, czy mam jakiś dongielek, e, który będzie działał pod iOS-em i będzie mógł uruchomić aplikację BimmerCode. Takiego nie miałem, aczkolwiek trochę poszukałem w internecie i podobno to cudo ma zadziałać. Tak więc ja Was zapraszam na oglądanie. No więc ja ten dongielek kupiłem na Allegro e, za bodajże sto trzydzieści złotych. No zobaczmy sobie, co mamy tutaj w środku. <clears throat> Takie plastikowe pudełeczko. Dać iCar Pro. Tutaj mamy informację, że nam powinien działać z Androidem oraz z iOS-em. Jest, jak widzicie, działa po Wi-Fi, e, po Bluetoothie. Z racji tego, że będziemy testowali to na iPhone'ie, to właśnie potrzebujemy tą funkcję, aby to było po, po Wi-Fi. Otworzę sobie pudełeczko. O, sam dongielek to jest taka, taki malutki. Już wiem, że będzie problem, żeby go wyjąć z powrotem tutaj ze złącza O B D, bo jest tak dość mocno schowane. A tutaj też nie ma nigdzie miejsca na żadną zawieszkę. W środku mamy takie wypełnienie i jakaś tam książeczka, nawet w języku polskim. Mamy tutaj jakieś Q R kody, żeby pobrać aplikację Car Scanner czy Torque, Torque Limiter, ale my z tego nie będziemy korzystali. Natomiast sprawdzimy sobie aplikację BimmerCode na iPhone'ie oraz resztę aplikacji typu BimmerTool, BimmerLink na Androidzie. Zostań ze mną do końca, a w trakcie filmu wyjaśnię, jak możesz zdobyć ode mnie ten właśnie oto dongielek za free. A teraz ja biorę się za podłączenie tego do auta, zaraz uruchomię aplikację w telefonie, no i zobaczymy, jak to wygląda. No i dobra, dongielek jest wpięty już tutaj w auto, ja włączam nagrywanie z telefonu.
Dobra, miejmy nadzieję, że to się nagrywa z dźwiękiem. E, tutaj z boku Wam wrzucę obraz te, z telefonu. No i teraz tak, przejdźmy sobie w takim razie do Wi-Fi. No się połączyło nie z tym, co trzeba. Aczkolwiek jest i w innych sieciach V-Link i to jest prawdopodobnie to. Ja nie używałem tego, tego dongielka jeszcze przed nagrywaniem filmu. Tak więc będę sprawdzał go razem z Wami. No i dobrze, mamy połączony. Przejdźmy sobie w takim razie do aplikacji BimmerCode. Dajmy tu na Connect. O, coś chyba wykryło. Zaznaczę mam B M W X pięć, X pięć M. Continue. Ciekaw jestem, czy w ogóle jest jakaś wersja triala tego, bo mam wykupioną tę aplikację, ale na telefonie z Androidem, a na iPhone'ie tego nie wykupywałem. Aczkolwiek chyba, chyba się połączyło nawet. Teraz się łączy i identyfikuje moduły. Na pewno metoda na Androidzie z kabelkiem, czyli już się rozłączyło coś. Ciekawe, czy mi z Wi-Fi się rozłączyło? Nie, jest połączone. Dobra. Mm. W ustawieniach mamy... No jest, VGATE. Chyba to. VGATE, tak. iCar Pro Wi-Fi. iCar Pro, Pro Bluetooth. Um, no ale mniejsza. Powinno, powinno zaskoczyć. Spróbujmy jeszcze raz. Wygląda na to, jakby się w ogóle roz, rozłączyło z, z, z autem. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra. No jeszcze raz próbuję zidentyfikować e, te moduły w aucie. Ciekawe, czy zaraz nie zacznie padać. Nie, nie chcę się połączyć. Dobra, wyłączmy zapłon. Spróbujmy jeszcze raz. Może tutaj coś w połączeniach jest nie tak. No nie, tutaj się połączyło ładnie. No ja mam akurat B M W X pięć F piętnaście, ale to chyba raczej nie powinno mieć żadnego wpływu na, na łączenie się. Co my tu mamy napisane? Wcześniej doszło do dwunastu procent i się jakby rozłączyło. No, zaczyna deszcz padać. No nie, nie chce się połączyć.
A zobaczmy, jak wybierzemy VGATE iCar Pro Bluetooth. Nie, tak się nie połączy. No jasne, no bo musi być przecież po Wi-Fi. To spróbujmy. A może zobaczymy jeszcze Linker. Nie. Dobra, ostatnia próba z tym. I przejdziemy na Androida. Jak widać, telefony z iOS-em no, nie chcą z-, za bardzo współgrać. To jest z tym dongielkiem. Nie wiem, czy wybrałem zły, czy trafiłem po prostu na taki model. Nie, nie chcę się połączyć. Um. <laughs> Myślałem, że nie będzie z tym problemu. Ale jak widać, no... Może coś jeszcze w ustawieniach jest. Zobaczmy Supported Cars, ale nie, coś może połączę po L T E. Ale się rozpadało. No nie wiem, nie chcę się łączyć. A zobaczmy jeszcze BimmerLink. To jest aplikacja. Dobra, podłączymy się na chwilę z Wi-Fi. A, to już jest płatna. No dobra. E, to by było chyba na tyle z testów z iOS-a i tego dongielka. Nie wiem, czy to e, wina telefonu, no to używam na iPhone trzynaście Pro Max, czy sama wina tego dongielka. No, no ale jak widzieliście sami, nie chce się to w ogóle komunikować z sobą. No a teraz zróbmy, podłączymy się z telefonem z Androidem. Dobrze, jesteśmy połączeni teraz, o, mam już tak jakby z, z telefonu, z Androida. Tutaj wam również wrzucę z boku obrazek. Połączę się z tym dongielkiem, V-Link. Łącz zawsze, tak nie ma dostępu do internetu z tego. No i dobra, zacznijmy sobie od tej aplikacji BimmerCode. Próbowaliśmy wcześniej na iPhone'ie. To ja mam już pełną wersję, tylko przerzucę sobie to okienko. Um, przejdźmy do ustawień. O B D adapter. VGATE iCar Wi-Fi. Dobra. Jak to się połączyć? Dobra. Wyłączmy, włączmy zapłon. Connect.
Okay, wygląda na to, że połączyło się z modułem oraz wykrywa samochód. No tylko czy przejdzie do interfejsu. Okay, odczytuję teraz sterowniki. Szczerze powiedziawszy, ja jestem bardziej zwolennikiem takiego standardowego połączenia po kablu. Tutaj że nawet doszło do dwunastu procent i stoi w miejscu. Ciekawe, czy przerwie, czy, czy pójdzie dalej. No i stoi na tych dwunastu procent. dwunastu procentach. Dobra, zobaczmy, co w tej książeczce jest napisane. Bo nawet nie sprawdzałem, szczerze mówiąc. Może tu będzie coś, coś ważnego, co pominąłem. No, jest to taka informacja, że w celu pełnego wsparcia aplikacji do kodowania samochodów, na przykład BimmerCode, oferujemy produkty z serii V-Linker, które można znaleźć na stronie. No okej. Mamy tutaj co? VGATE, iCar Pro, aczkolwiek może w tym jest właśnie ten cały sęk, że ta aplikacja nie działa. No ale to się na pewno nie połączy. Anuluję to. Sprawdźmy może BimmerLink. Ustawienia. VGATE iCar. Hmm, Wi-Fi. No i sprawdźmy. Connection error. Jeszcze raz. O, z aplikacją BimmerLink. E, przepraszam. E, no i z aplikacją BimmerLink, jak widać, to już się połączyło. Zobaczmy, czy coś będziemy w stanie odczytać sobie. Weźmy sensors value. Hmm. Mam akurat wyłączony. Ale nie, no, zobaczmy, czy coś nam pokaże w ogóle. Um, kilometers of oil. Zero. Palmy. Nic nam nie pokazuje. Uh, actual gear. Inlet spread. O, tutaj już coś pokazuje. Dobra, to error memory.
Zobaczmy, czy odczyta nam błędy. Ok, widzę, że odczytuje błędy ze sterownika, czyli trwa to trochę długo. Na pewno przez ten kabelek enet i kartę sieciową, no, idzie to na dużo szybciej. No może być trochę, bo mi się teraz e, spalił moduł od, e, od LEDowych ringów. No ale jest jakiś plus. Z jedną aplikacją wiemy, że działa. Dobrze, niech to sobie przejdzie do końca i sprawdzimy zaraz kolejną aplikację. To było Bimmer, BimmerTool. Tak, to jest BimmerLink. Dobra, zgaszę silnik. No i zatrzymało się na osiemdziesiąt jeden procent. O Boże. Nie wiem, czy to się zawiesiło, czy to po prostu sobie sczytuje te dane. No i chyba jednak nie. Nie zadziała to tak, jak myślałem. No nie powiem, ale lipa straszna. Już chyba trochę za długo trwa. Hmm, Okej, spróbujmy może w takim razie Info Memory. A teraz chyba w ogóle się to rozłączyło z... Straciło połączenie z, z tym, tym dongielkiem. Dobra, disconnect, spróbujmy jeszcze raz się połączyć. Ok, no to jeszcze raz error memory, odczytaj osiemdziesiąt jeden i znowu stoi. Stanęło. Ciekawe, czy pójdzie dalej. Nie wiem, może jestem za bardzo niecierpliwy, ale to już powinno chyba się dawno skończyć. Dobra. Rozłączamy. Co my to jeszcze mamy? Odczyta akumulator. Not, not available. Odśwież. Ewidentnie jest jakiś problem na, na linii <laughs> między tym donglem a aplikacją w telefonie. Nie wiem, może Bluetooth. Zobaczmy. Parking brake. Będziemy to spróbowali. Zobaczmy, czy czyta dane serwisowe. Brake front, bo ostatnio zmieniany. Vehicle check. Dobra, jeżeli też takie informacje odczytuję. <clears throat> Adaptację e, skrzyni biegów. Coś pokazuje. Permanent errors. Może chociaż to czyta.
I znowu osiemdziesiąt jeden procent i stoi w miejscu. Jakby to działało, to miałem w myśli po prostu komuś z was, e, kogoś z was tym obdarować, ale widzę, że to nie działa ani z Bimmer Code, ani z BimmerLink. E, więc nie wiem, czy jest sens, chyba że jeszcze przetestujemy sobie w, w jakimś kolejnym filmie jakieś inne aplikacje do diagnostyki, które znajdziemy po prostu w App, w App Store, <laughs> chciałem powiedzieć, w sklepie Play, ewentualnie też w App Store, tak, bo to się łączy z iPhone'em również. I, i wtedy zobaczymy, <laughs> zobaczymy. I wtedy ewentualnie może zrobimy jakiś mały konkursik, a w międzyczasie postaram się wziąć i e, zamówić ten kolejny dongiel V-Linker, który ma podobno już działać z Bimmer Codem. Aczkolwiek widzicie, teraz połączyłem się z BimmerTool. Widzę, że wybrał auto. Jest chyba połączone? Czerwono się pali. Połącz. Połączenie. Ok. Widzę, że się połączyło. Mamy live, live data. Błąd nieprawidłowa odpowiedź z E Q. <laughs> Dobra, zobaczmy kody usterek. To jest bardziej ważne. Odczyt. Ja wiem, że ta aplikacja również na, przy połączeniu kablem przez enet również całkiem sporo zajmowało jej czasu, żeby odczytać błędy. Ale zobaczmy, może przynajmniej w tej aplikacji coś, coś to nam to da. Jak na razie nie udało nam się odczytać błędów. <laughs> Zobaczmy. O, proszę bardzo. Jest plus, odczytało nam błędy. Ok, czyli w aplikacji to jest BimmerTool. Z aplikacją BimmerTool działa. Zobaczmy wtrysk-, odnośnie wtryskiwaczy. Odpalmy sobie auto. Czy odczyta nam korekcję? Hu, wtryskiwacz piąty minus trzynaście. Tam po zero. Plus jeden, minus jeden. Dobra, to odczytuję, więc jest bajka aktualne, oczekiwane. Temperatura ochłodzenia, masa powietrza, ciśnienie oleju. Eee, akumulator pięćdziesiąt dziewięć procent stopień naładowania. Stan zdrowia ok. Funkcje serwisowe. Rozumiem, akceptuję. Nasz moduł połączeń. Najpierw podłącz auto. <laughs> Rozłączyło się. Widzicie, jakiś problem jest, że to się samo rozłącza. <clears throat> I przypuszczam, dlatego w tamtej aplika-, w aplikacjach Bimmer Code i Bimmer, e, Link to nie zdaje egzaminu. A jak widzicie, mam ustawione tryb połączenia Wi-Fi enet. Czyli dobrze jest ustawione. Dobra, ja tutaj już chyba nie mam co dalej grzebać w, przy tych aplikacjach. Zatrzymamy nagranie. Em, W sobie nawet nie wiem, co, co mam, co mam wam powiedzieć odnośnie tego dongielka. Myślałem, że przynajmniej z tym BimmerCode zadziała. E, pod iPhone'em chociaż. Czekajcie, wyciągnę go. Aj, kurwa, wiedziałem, że to będzie zagwozdka. E, myślałem, że on chociaż zadziała na iPhone'ie z tą aplikacją BimmerCode. Chociaż, że się połączy, tak, że będzie można coś tam sobie sprawdzić. A to jak widać nawet w Bimmer, Bimmer, w BimmerLinku po prostu wywalało się na sprawdzaniu błędów. Tak więc na chwilę obecną nie mogę Wam tego polecić, ale sprawdzimy go jeszcze z innymi aplikacjami. Ja postaram się tam poszperać, poszukać kilka jakichś takich topowych i może przy nich coś nam to da. Ale nie wiem, czy w B M W będę to sprawdzał, czy też w, może w Passacie. Tam może będzie lepiej to gadało. Więc tak, jeżeli szukasz dongielka do BimmerCode na iOS, nie polecam tego. Tak jak wspominałem wcześniej, miałem robić konkurs z tym e, na swoim Instagramie, ale na razie jeszcze się z tym wstrzymam, bo póki co, jak to się okazało, że jest bezużyteczne. Ja zamówię ten e, V-Linker i może on będzie faktycznie już działał z BimmerCodem. A na teraz ja Wam dziękuję za uwagę. Nie zapomnij proszę pozostawić łapki do góry, zasubskrybować kanału. Jeżeli chciałbyś mnie wspomóc w zakupach takich, takich dongielków do, do testów, spójrz tam proszę do opisu pod filmem, tam będzie więcej informacji. Jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!